Rybki były, lecimy, słuchajcie, z kolejnym znakiem. Szybkie czytanka, szybkie. Skorpion, teraz wodniaki mamy. Słuchajcie, lecimy. Wyzwania i lekcje do miesiąca czasu. Najpierw wyzwania dla skorpiona do miesiąca czasu. Jakie wyzwania będą, kochani? Jakie wyzwania przed wami? No, tu jest brak równowagi, ba-, brak kontroli, kochani. Cały czas balansujecie, szukacie takiej równowagi w życiu i takiego twardego gruntu. Wyzwaniem jest to, że czas działać, czas działać. Zmiany przyjdą dosyć nagle. Możecie odczuć taki brak równowagi w swoim życiu. Kochani, działania doprowadzą do radości, ale musicie zachować równowagę i kontrolę. E, co więcej, mm, e, te skorpiony, które chcą wejść w nowy rozdział, e, z osobą, która darzy Was uczuciami, warto jest zadbać o równowagę w dawaniu i braniu, kochani. E, warto jest o to, o to zadbać, bo widzę, że Wy tutaj będziecie troszeczkę balansować. E, bardzo mocno trzymacie się swojej strefy bezpieczeństwa, kochani, swojej strefy komfortu. Nie chcecie się dzielić tym, że cały czas balansujecie. Ja mam wrażenie, że tutaj dosyć długo zwlekacie ze wszelkimi działaniami. Wyzwaniem jest to, żeby odpuścić sobie te wyczekiwanie, czy ta równowaga będzie, czy jej nie będzie, czy nadejdą jakieś zmiany, czy nie. Chodzi o to, żeby cieszyć się życiem, spotykać się ze znajomymi, ale również e, zapoczątkować jakieś działania. Nie siedzieć, nie wyczekiwać, nie być osobą bierną. Okej. Jeśli chodzi o mm, wyzwania, kochani, strategia jest bardzo ważna. Strategia, strategia doprowadzi Was do pełni szczęścia. Analizujcie, rozważajcie sobie wszystko, ale starajcie się podchodzić na chłodno. Nie, nie, e, no, może tutaj być kwestia relacyjna, kwestia domowa. Jeżeli macie na celu to, żeby uzdrowić relacje i być osobą szczęśliwą, to tutaj trzeba działać strategicznie, kochani. Okej, jeśli chodzi o lekcję dla Was, dla skorpionów do miesiąca czasu, jaka lekcja jest? Hmm, no, nie chcę dwóch.
Kochani, nie, uf, ojej, jeżeli czujecie się w jakiś sposób i będziecie czuć się poranieni, e, <clears throat> ja mam wrażenie, że lekcją jest to, żebyście pomimo jakichś poranień, e, złamanego serduszka, rozżalenia, żebyście starali się zachować równowagę w życiu. Ucieczka od tych poranień jest naprawdę bardzo, bardzo tutaj istotna. Trzeba by było, no, tu chodzi o, hmm, o to, że pewne takie toksyczności, tak jakbyście byli, czuli się w jakiś sposób, kochani, przywiązani, jakbyście nie potrafili się uwolnić. Warto jest od pewnych toksyczności się e, odciąć, kochani. Być może od pewnych nałogów, tak? Kombinujcie nad swoim uziemieniem, kombinujcie nad swoją stabilnością. Jeżeli padły tutaj jakieś blokady, poczuliście się w jakiś sposób rozżaleni, warto jest rozwiązywać problemy, szukać tego rozwiązania i tu chodzi o równowagę we współpracy. Pracujcie przede wszystkim nad równowagą. Lekcja dla Was to jest to, że pomimo poranień warto jest zachować jasny umysł i równowagę i przede wszystkim nad tym pracować. Rozwiązywać problemy, a nie użalać się, kochani. No i przede wszystkim, tak jak mówię, odciąć się od czegoś toksycznego. Być może jakieś nałogi tutaj są. Być może tutaj chodzi również o jakieś kłótnie. Lekcja dla Was, nawet jeżeli macie wątpliwości, kochani, co do wątpliwości, nie macie wiarę w, w, w jakby to powiedzieć, kochani, hmm, ho, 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 ho. Tu chodzi o wasze wybory w życiu, kochani. Nawet jeżeli wierzycie, że mm, wybory doprowadzą was do, do hmm, dadzą wam jakąś naukę, tak? Że będziecie mogli zainwestować, kochani, w swoje plany. Lekcją są te wątpliwości. Wątpliwości czas zakończyć. Właśnie to jest wasza lekcja. Koniec z wątpliwościami i być może huśtawkami nastrojów. Rada dla was, drogie skorpiony. Rada jest to, żebyście e, zbierali siły i powolutku, małymi kroczkami dążyli do stabilności. Otwórzcie się na to, że nic nie przychodzi szybko, tak? Że trzeba powoli, małymi kroczkami e, otwierać się, ale zbierać również siły, mieć tę moc sprawczą, że nic nie przychodzi, e, nic nie przychodzi szybko, że powolutku trzeba pracować również nad swoją otwartością, nad swoimi, nad swoimi, kochani, uczuciami. E, no, warto jest trzymać kontrolę mm. i powolutku dążyć do otwartości. Taka jest wasza rada. Ok, dzięki za uwagę, pozdrawiam Was. Pa, pa.